O kurwa!
Ja pierdolę!
Gówniak.
Ty płód!
<laughs> Pół. Aaaa! Co mnie tak zaatakował?
Jebana, zostaw go!
<laughs> Sobie takie coś, widzowie. Kozackie to jest. Bo to działa jak fidget spinner. I jeszcze mięśnie. Mięśnie palców w Decathlonie.
Puścisz Eliskę?
W trakcie wojny poznał piękną dziewczynę. Bez przerwy o niej myśli. Wczoraj dostał wiadomość, że się tu zjawi. Pozwól jej przejść. Nazywa się Eliza.
Elizy to dziwki jebane, nie wpuszczaj.
No to ta z filmu.
Dla Sergiu od twojej Elizy. Miłość na zawsze.
Znałem taką jedną dziwkę, nie wpuszczaj jej, mówię ci, Marcin.
Ostatnio napisała do mnie jakaś Julia. Napisała tak. Siema, to moje anonimowe konto do propozycji. Jestem chłopakiem. Chciałbym eksplorować świat homoseksualny. Możemy się stukać raz w jedną, raz w drugą. Ale nie odpisałem mu. Jej.
Robię tak, pa.
A może C S?
Chłopaki! Już mam pół czachy! O
A, że on kurwa liny nie umie używać?
Ty, tam jest drugi. No to co, próbujemy dzitką w niego trafić, czekaj.
O kurwa!
Ja pierdolę!
Gówniak.
Ty płód!
<laughs> Pół. Aaaa! Co mnie tak zaatakował?
Jebana, zostaw go!
Dobra.
Zostawcie oczywiście łapkę w górę, by być na bieżąco. Nowa gra, tryb... No, no normalny, no, normalny. Nie przesadzajmy.
Co jest kurwa?
Nie przesadzajmy. Ale sam jestem ciekaw, bo ponoć dowiedziałem się, nie grając przez ten, te ogromne ilości czasu, że Forest się ultra rozwinął i, i to, co się aktualnie w nim dzieje, to jest po prostu mistrzostwo.
Jaka Nie, no na normalnym, chłop drugi raz ogrywa, wziął normalny, nie wierzę. Daj spokój.
No i sam jestem tego ciekaw.
<laughs> Co my kurwa w berka gramy? <laughs> O chuj chodzi tym pajacom. Dobra, walczę. O kurwa.
Cześć Marcin, czy będzie dzisiaj Ligusia?
Dziękuję, Murciks. Nie, nie, nie. Ligusia się pałkę.
Łączyło ze Steamem w ogóle.
No, to ja.
No, jestem. Witam. Zaproś mnie.
Co to jest kurwa Giuseppe Garibaldi?
Popo.
Ja go widziałem przez chwilę. Giuseppe! Bo ja cię znajdę.
Wyobraziłem sobie scenariusz, gdyby jakiś pojazd tak szybko jechał. O kurwa! O kurwa!
Powiem widzowie. Proszę bardzo, jest osiem tysięcy.
Wexper. Ropę Mołotow, Crafted Bow, dobra. I aby otworzyć ekwipunek, aby umieścić na macie, wykonać przedmiot. Dobra, jest butla. Alkohol. O kurwa, chciałem połączyć, a wydoiłem go.
Ty piłkę rzuciłem, co jest? Ale masz okular.
Co tam, łysy chuju?
<laughs> Ale masz okular, kurwa.
To nie został patrzony oczywiście.
Czemu wy tu stoicie jeszcze, powiecie mi?
My nie jesteśmy na służbie.
Ja mam trzecie zgłoszone, tylko wyjaśniam jedną sprawę do końca.
Wiecie, że rozpierdalają nam naszych funkcjonariuszy, jeżdżą po mordach i tak dalej, a wy tu stoicie?
najbardziej.
To nie wiem, czy to dobre. No to zajebiście, kurwa. Zajebiście. To możecie, kurwa, już nie wracać, bo na dwadzieścia cztery was, kurwa, zawieszam.
Pewnie, to ja już blachę oddam.
Jak się chcesz poświęcić, to
Jak to?
klikaj spację.
Allah Akbar!
Dla kraju.
O,
Eee, kurwa!
Punio.
Punio, tak się nie, nie mówi. Ja pierdolę.
Sorry, Twitch Administration.
Sorry. Ja pierdolę.
Sorry.
O kurwa.
Powiedz sorry, Mateusz, że ci przykro, bo...
Sorry, guys.
On mnie przylepił. Spierdalaj!
Hmm.
No
Tak to jest, jak się wybiłeś na Xayoo.
Górny prawy róg.
To tylko tacy się będą gonić.
Ja pierdolę.
To ja sam se jadę.
No bo tak jest, sam.
Nie powiedziałem tak, Olsza, co ty mówisz?
Gdzie wy jesteście? Ła kurwa!
Spierdalaj, dzieciaku. O kurwa! <laughs> Głową zajebał. No kurwa.
Dobra, są turbulencje lekkie.
Dobra.
Ty będziesz później trzymał bika, a ja z siekiery napierdalał.
No
Ty, słyszycie to? Stój, kurwa, stój!
A! Kurwa, co jest? Japczan nas zdradził.
On mnie wykurwił! Pierdalam stąd!
Lobby. Ja z honoru szczerze. To był ufolut. <laughs> Cia! A dzisiaj marudą jestem, przepraszam. Okres mam, przepraszam. Na, na co dzień jest to trochę normalne. Na co dzień staram się bardziej tak pozytywnie patrzeć, ale jak mam okres, to potem wszystko się wiedzie wylewa ze mnie, nie? <laughs> Przepraszam. Nie pomyślałam, jak to tak, jak to...
Nie będzie śmierdzić, ogarnij się.
Trudno, kurwa.
O kurwa! O Jezu! Wypadek! To nie ja, to nie ja, to nie...
Nice. Ja jestem na, na piknięcie. Musisz mnie złapać tu, wejść szybko za ten, za piach.
Dobra, mam cię.
Co? Podjeżdża, nie?
O! O!
Dostał no zooma, ty. Jeszcze nie zdążyłem złapać. Ja pierdzielę.
Pokazujesz?
Dobrze mnie
O kurwa!
Co to jest? Co to się stało się?
Nie otwierajcie oczu, nie otwierajcie.
No, no powiem ci tak, lepszego, lepszej ochrony na ghostowanie radaru nie ma. Powiem ci, to jest, jak spojrzy, ktoś spojrzy w oczy, to ma, wiesz, klątwa od razu z Coveriona go dopada.
Początek.
Slane, dziękuję za suba, Janusz.
Mają mnie.
Siema, Buman.
Co się stało?
Ej, kto to zmienił?
Co to jest?
Co to jest?
Co to, co to?
Co to?
Nie!
Bana dostanę.
Nie, wyłączcie to!
Ja to wyłączyłem już.
Nie! Nie!
To to
Co jest?
Ej, to Wegi zmienia chyba. Nie no, który to zrobił?
Tak, już odpowiedziałem ci, że będę walczył na Fame M M A sześć. Chuj ci na imię oraz Don Czapkę. Kurwo, śpię z twoją starą golaską pierdoloną. Kurwo, ten...
Tak, rozpędzaj się i skaczesz.
Nie, no nie doskoczę, nie ma opcji.
Albo ci spalimy taksę i nie dajemy ci żyć.
Ja pierdolę.
Z tym kurwa banjoset. A tam jest Danko.
Dobra, robię to.
Poddałem się już, ale... Całkiem nieźle.
Nie no, nie mogę się zdecydować, co zamówić. Tak mało do zjedzenia. Ja się muszę wybrać mało. A chcę zjeść dużo.
No zjedz se dużo.
Mm.
Mój kutas czeka na twoje usta. Kawałek jestem od...
Idę już, ja.
To są poziomki, bo zjadłem i było poziomku, Biblet Home. No nie mogę, kurwa. Ja chcę tylko podjeść.
No to nie jedz tego gówna. Ja mam bat... No ja mam batonów tyle, kurwa.
Ósemeczka Kendru D X. <laughs> Ale wysoka nota.
A gdzie ty je się wyjebałeś?
No nie, gdzieś w krzewie.
Dobra, idę. O, witam <laughs> kierownika. A dupsko wypinasz.
Najlepsze szoty zobaczę.
Ty weź to, jak ona była na tym... Tam masz woda, jak była na plaży.
Ciacholak, co tam?
Ło kurwa. Ale ładny widok. I słoneczko jest.
O! To jest Holak jako czwarty.
Po pierwsze, po pierwsze to dzień dobry, a po drugie to Luki ją kraszuje, nie ja.
Nieprawda, ja kraszuję Momo.
Momo to jest patuska. Przeklina cały czas.
Co ona tam wzięła? A, odłożyła coś. Co odłożyła? Jakiś aparat chyba. Fajne, fajne. Podnoś mnie.
Po, podnoszę cię. No.
Dobra, ja lecę, kurwa, już szał bitewny, chodź tu skurwysynu jebany.
Tej, ale ten niedobity jest, no dycha jeszcze, skurwysyn, dobij te kurwę.
Kurwa, drugiego dojebałem, tam się pierdolicie.
Dobra, dawaj kurwa, lecimy do...
Kurwa, łapę obcinam, zaraz ją opierdolę na grillu.
Ty, Japczan, pomóż mnie, kurwa.
Co?
Bo tutaj kurwy jest? Coś wysadziłeś przed chwilą. Dynamit.
No chyba
Dynamitem.
Dobra, zbierać te nogi.
tutaj był ten tunel. Na chuj mnie te nogi.
Będziesz to wpierdalał zaraz.
No, jak trzeba, to trzeba jest, jak
Nie znasz się na
Ty, jest jeden.
Kolejny, dobra, dobra. Oreo, kurwa, no.
Dobra. Co on, kurwa?
<laughs> Ale wejtuje skurwysyn. Debilu, skakanka już chodź.
No to nie krzyczeć, mnie to uszy wy... Uszy mnie wykurwia już.
To nie mogę kurwa nic zrobić.
Enter.
Tak, nie mogę wejść.
Dajesz kurwa.
Prawy, prawy myszki.
Dobra, ja ci
Prawy...
Jebany! Nie no kurwa! No enter powiedział, ja pierwszy raz gram. A J X kurwa.
Ale ja nie tabem, prawy myszkiem.